Cześć, tu Kacek z farmy. Dzisiaj jest niedziela, taki mm, dosyć powolny dzień, bo pogoda od rana nas, nas z jednej strony nie rozpieszcza, bo pada deszcz, ale z drugiej strony no, ten deszczyk jest potrzebny dla wszystkich roślin i wiadomo, niedobrze jest jak jest sucho. Więc ponieważ jest niedziela, ponieważ mogę sobie odpocząć i nie ma za dużo takiej pracy, to postanowiłam, że zrobię coś dla siebie takiego fajnego, zrobię coś, co lubię i odpocznę w taki sposób, żeby, no nie tak, że całkiem się położę i nie będę nic robiła, bo ja tak nie za bardzo lubię spędzać czas, ale przynajmniej, no, yy, coś takiego fajnego sobie zrobię, namaluję może. I mam tutaj taki kawałek kory. Ja go już dawno, dawno temu znalazłam i tylko odłożyłam go, żeby mi wysechł, więc on już jest taki porządnie przeschnięty. I postanowiłam, że y, zrobię z niego taki, no coś w stylu obrazu. Po prostu wymaluję z jednej strony jakieś, nie wiem, może kwiaty polne albo coś takiego. Ale na początku troszeczkę przygotuję y, tą powierzchnię. Zetrę, zetrę papierem ściernym, tak żeby była gładka. Mm, I chyba dam jakiś podkład, myślę, że y, y, na jakiś kolor. No, pewnie ja lubię jasne kolory, nie, nie za bardzo lubię y, ciemne, więc może coś na jasnych kolorach, albo wręcz przeciwnie, może ciemne, to zależy jakie kwiaty y, zdecyduję się położyć. No ale mam jeszcze trochę czasu, bo tak jak mówię, oczyszczam korę, przygotowuję korę, no a potem zabieram się do malowania. Oj, to będzie fascynująca, fascynujący dzień. Nie taki nudny, jak myślałam. Tylko może się coś naprawdę wydarzy, w sensie powstanie jakieś arcydzieło. E, przygotowałam sobie ten oto kawałek kory. Zobaczcie, ja sobie go tutaj tak ładnie wyszlifowałam i położyłam go sobie na takim podwyższeniu, no żeby mi było łatwiej rysować. I mm, zastanawiałam się, jaki obraz tutaj położyć i no nie wiem, jakoś tak mnie ciągnie do zimy. Może dlatego, że jest lato i że są takie upały i w ogóle, że ja w zasadzie lubię zimę i szczególnie jak jest właśnie śnieg, jak jest tak biało, jest pięknie. I myślę sobie, że tak fajnie by było to ten nastrój jakiś taki złapać. No oczywiście yy, Nie wiem, chciałabym tutaj namalować y, nasz dom, ale zimą. Jest bardzo ambitny plan i tak mi jakoś to przyszło do głowy. I y, nie wiem, czy dam radę. W ogóle nie wiem, co mi z tego wyjdzie. No, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Nie? Tradycyjnie, że ja nie mam zielonego pojęcia. Ja mam jakąś taką tylko wizję i czy uda mi się tą wizję wprowadzić w życie, no to tak jak mówię, nie mam zielonego pojęcia, ale to się okaże. No, chyba nie tak szybko, bo to będzie chyba sporo pracy, tak mi się wydaje. A może nie, no nie, no nie wiem, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Zobaczymy. No to ja już się sama niecierpliwię i zaczynam, zaczynam już rysować. Zrobię sobie najpierw szkic, a potem yy, pomaluję to wszystko farbami. E, no spójrzcie, jak widać, realizuję swój pomysł, yy, który, na który wpadłam. E, no, powiem, że nie często mi się to zdarza, dlatego że jak wiecie, ja bardzo często zmieniam yy, jak gdyby mm, koncepcję w trakcie pracy, ale tym razem yy, jednak nie. I tak jak gdyby cały czas się trzymam tej mojej koncepcji. Oczywiście to nie jest jeszcze skończone dzieło, w zasadzie to nawet nie jest chyba w połowie nawet dzieło. To na razie tylko taki szkic i pokazuję go dlatego, dlatego, żeby Was troszeczkę, no jakby poprowadzić, nie? Z, mm, jak ja to w ogóle robię, nie? I że to <laughs> rzeczywiście ja robię i tam, no choć to, to wiadomo, że jakie tam to jest dzieło sztuki, nie? To, to chodzi tylko jak gdyby o to tylko, że to w zasadzie sprawia mi nie, niesamowitą przyjemność i ja nie wiem, ale malowanie mnie tak uspokaja i jakoś tak się tym cieszę, że w zasadzie no, ten dzień naprawdę upływa mi no wyjątkowo po prostu. Nie wiem, czy macie coś takiego, takie zajęcie, w którym się możecie całkowicie zatopić. No to u mnie to jest właśnie takie malowanie, nie? Malowanie, w ogóle praca jakaś taka twórcza. I nie wiem, w tym momencie mogę tak wspomnieniami sobie wrócić, sobie tak, wiecie, pomyśleć, jakoś tak się zastanowić nad wszystkim i no nie wiem, jakoś jak do tej pory nie miałam w życiu takiego momentu, żebym mogła aż tyle czasu na to poświęcić, a w tym momencie mogę, no i wykorzystuję jak tylko, jak tylko mogę, nie, no wiadomo. No tak mi w ogóle jakoś tak przyszło teraz to wszystko, dlatego że to już w zasadzie jest rok, jak jesteśmy tutaj na tym gospodarstwie. I to w zasadzie dwunastego, dwunastego lipca bodajże minął rok, rocznica, żeśmy tu przyjechali i tak jakby osiedli na stałe. I powiem Wam, że to był najwspanialszy rok mojego życia, że no bez kitu, naprawdę, jakbym teraz mm, sobie pomyślała, że w zasadzie no nie podjęlibyśmy tej decyzji i w zasadzie y, nic by się nie zmieniło, no to z taką przykrością o tym myślę, że mogłoby się to stać, nie? I jakoś tak, nie, że to, żeby to moje życie tam to było złe, ale powiem Wam, że teraz no to jest po prostu rewelacja.
Chcę tutaj utrzymać troszeczkę takie wrażenie, jak widzicie, takiej trójwymiarowości. Nie wiem, czy mi się to uda zrobić. Zobaczymy, jak będzie dalej, bo chcę tutaj jeszcze trochę wprowadzić takiej gry kolorami, jakoś to trochę bardziej ożywić. No zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No dobra, mój obrazek napełnia się i nabiera życia oczywiście. Jak widzicie, namalowałam tutaj mój dom, gospodarstwo, a jak gospodarstwo, to nie może za, za, oczywiście za, zabraknąć mojego kotka i moich kózek. Proszę, to jest Bazylek i Marianka, jeżeli ktoś rozpoznał, i yy, taczka od Romka, na której Marianka bardzo się lubi bawić z Bazylkiem. No, więc na razie y, mój obraz wygląda tak. No, mam nadzieję, że będzie to fajnie się eksponowało na ścianie. Ja jeszcze oczywiście tego nie skończyłam, bo ja jeszcze tutaj yy, zamierzam parę elementów dodać. No nie, wiecie, mam taką, mam taki pomysł, żeby to zrobić na mm, styl takiej ikony, bo ja w ogóle bardzo lubię ikony. Yy, więc nie wiem, jakieś takie pozłotko, czy coś takiego, nie wiem, mam ochotę coś takiego zrobić i, i zastanawiam się nad tym poważnie. Ale ja już to na dzisiaj zostawiam, bo muszę sobie to dokładnie przemyśleć, jak to, jak to wkomponować wszystko. I yy, pewnie zabiorę się do tego przy, yy, przy jakimś tam dniu, gdy będę miała troszeczkę więcej czasu. Yy, no może będę miała w sumie czas, czas bo, bo się troszeczkę uszkodziłam. Uszkodziłam sobie trochę nogę, więc yy, powiedzmy yy, mój zakres ruchów jest troszeczkę ograniczony, więc można powiedzieć, że mam chwilę czasu, żeby zająć się pierdołami, czyli właśnie takimi malunkami i ozdobami. No dobra, na razie jest tyle. Zobaczymy, coś dalej urodzi. Yy, będę nad tym dalej myślała. No dobra, a teraz muszę się z tym przespać, muszę zobaczyć, co by tu jeszcze ewentualnie dałoby się włożyć. Pora na wielki finał. Moje dzieło już jest skończone. Proszę. I już na swoim miejscu ułożone. Wygląda tak. Postawiłam je na moim piecu, tak żeby był dobrze widoczny. I y, położyłam w ten sposób, że y, tutaj widzicie ten y, korzeń, ten y, korzeń drzewa, który jest w ten sposób y, ukształtowany, że stanowi takie jakby właśnie takie, taki stojaczek, no nie? Do, y, do tego, do tej kory, która w ten sposób jest stabilna, już mi się to nie, nie wywróci, y, pięknie stoi, super wygląda. Na samo zakończenie jeszcze, żeby dać ten efekt takiego połysku, położyłam jeszcze lakier taki właśnie z połyskiem, tym razem nie matowy, chociaż zazwyczaj właśnie stosuję na zakończenie matowe lakiery, ale tym razem zrobiłam wyjątek, bo stwierdziłam, no, że takie dzieło <laughs> to jakoś tak bardziej mi to pasuje, właśnie taki błysk.
Jak widzicie, wygląda to wszystko fajnie. Mam nadzieję, że w długie zimowe wieczory, jak będzie to poświetlone jeszcze świecą, to będzie wyglądało naprawdę jeszcze super. Ja zachęcam do robienia takich właśnie swoich własnych ozdób, swoich własnych dekoracji. Jest to nietuzinkowe, nie jest to takie banalne, nie? To nie jest tak, że, że, że wszyscy mają, będą mieć coś takiego, jak sobie sami zrobicie. Yy, naprawdę proszę nie sugerować się tym, że ktoś może powiedzieć, że to jest badziew, że to jest jakieś takie, no nie wiem, yy, tandetne, czy, czy to jest, to jest dzieło sztuki i traktujcie to w ten sposób. Ja przynajmniej to traktuję i mm, cieszę się każdym moim dziełem, eksponuję, jestem z tego dumna i myślę, że to jest, yy, że to jest dobry sposób, żeby się dobrze czuć. No dobra, to by było na tyle z mojej strony. My zobaczymy się zupełnie wkrótce w moich nowych renowacjach. Przygotowuję naprawdę dla Was coś specjalnego już wkrótce. A my zobaczymy się zupełnie za niedługo. Trzymajcie się wszyscy. Nara, cześć, pa pa!